Witam Państwa serdecznie. Znajdujemy się w Józefowie, niedaleko Grójca, na plantacji Mateusza Kwiatkowskiego. Plantacja. Mateusz, proszę, przedstaw się sam. Jak się nazywa, jak się nazywa plantacja?
Plantacje,
Co robicie?
plantacje jagodowe Kwiatkowscy. Zajmujemy się uprawą truskawki, maliny, jeżyny. Ja jestem Mateusz Kwiatkowski, gospodarstwo prowadzimy razem z żoną. Nieduże gospodarstwo, dziesięć hektarów, uprawa jagodowa.
E, jakie odmiany?
Jeżeli chodzi o truskawkę, na ten rok przede wszystkim Azja. E, planujemy zacząć uprawę odmiany Panwick. Mm, malina przede wszystkim Glen Cascada. Zaczynamy bawić się z jeżyną. Odmiana Brzezina.
E, powiedz mi, w jakim kierunku celujesz sprzedaż?
Przede wszystkim eksport i przede wszystkim Skandynawia.
Powiedz jeszcze, czy wymagania skandynawskie są inne od tych wymagań, które tutaj zazwyczaj mamy na rynku krajowym, czy na eksport w inne strony świata?
Wiesz co, Zbyszek, wydaje mi się, że jeżeli ogólnie mówimy o towarze eksportowym, deserowym, to kwestia jakości jest no niezaprzeczalna. To jest, to jest podstawa do, do, do robienia interesów, do, do handlowania e, towarem deserowym, tak? To, czyli jakość przede wszystkim.
Ile czasu ta truskawka musi wytrzymać od zerwania, zanim trafi do odbiorcy?
E, jeżeli mówimy o truskawce, to roz, no działamy błyskawicznie, od zerwania dajemy jej dobę na schłodzenie, przygotowanie do transportu, transport. Myślę, że to jest kwestia trzech dni, jeżeli dopóki towar nie znajdzie się u odbiorcy.
Mówiąc odbiorca, to ma, mamy na myśli ostatniego sprzedającego, czy już konsumenta?
Następnie, nie, mówimy o moim odbiorcy. Jeżeli mówimy o, o, o konsumencie, myślę, że musimy przynajmniej dwa dni doliczyć.
Czyli trzy dni plus dwa, pięć dni.
Plus dwa dni do konsumenta.
Tyle musi wytrzymać truskawka, która jedzie z Polski na Skandynawię i tam musi spełniać najwyższe wymagania.
Przy czym jeszcze się wtrącę, przy czym te trzy dni, o których mówimy, które są pomiędzy mną a moim odbiorcą, ta truskawka spędza czas wiesz, w bardzo sprzyjających warunkach. Ona jest schłodzona, przygotowana, metabolizm zwalnia, natomiast już te następne dwa dni to jest temperatura pokojowa, to jest sklep, jakieś stoisko, tak, no także tam, ta, także tam te warunki robią się ekstremalne.
Rozumiem. Dobrze. Robi, robisz przede wszystkim odmianę Azja. To teraz może schylimy się do tej plantacji, pokażemy, co to jest, bo to jest z sierpniówka, tak? Czyli na początku sierpnia była posadzona.
No nawet nie tak na początku, bo jeżeli chodzi o sadzonkę e, multiplata, ona była dość późno sadzona, bo koniec sadzenia to był około dziesiątego sierpnia.
Rozumiem. No to zejdziemy trochę niżej, popatrzymy, jak ona wygląda.
Proszę Państwa, to jest, jak ustaliliśmy wcześniej, sierpniówka. W zeszłym roku po posadzeniu były stosowane fosforyny. Raz był stosowany wieloskładnik Greenplant dwadzieścia dwadzieścia dwadzieścia, ale to chyba pod koniec.
Jeszcze wcześniej kalfon. Tak, tak.
I Kalfon. Kalfon ile razy był podawany?
Żeby nie oszukać, trzy albo cztery razy.
Mhm.
Mniej więcej w odstępie dziesięć dni.
E, Warunki sprzyjały, więc ona wytworzyła jak na Azję, jak na sierpniówkę, na pierwszy rok, to naprawdę fajnie, bo liczyliśmy osiem, dziewięć, dziesięć, najczęściej dziewięć, dziesięć pędów kwiatostanowych. Oczywiście są takie, gdzie tam jest powiedzmy ich tylko cztery czy sześć, ale równie łatwo znaleźć takie, gdzie jest tych pędów kwiatostanowych dwanaście i jakoś raczej nie mamy się co martwić o to, że przy tak dużej ilości pędów nie wyrosną, bo jak widać, to aż kipi. Co prawda liście są w tym roku mocno pokręcone, pofałdowane, ale no dobrze wiemy, w tym roku to nie jest kwestia szkodników, tylko to jest kwestia mrozów. Ale pędów jest dużo, pędy kwiatostanowe są naprawdę grube. Jak widzimy w tej chwili to już jest no, pełnia kwitnienia, nawet trochę dalej. Już pierwsze owoce są takie wyrośnięte. Za tydzień będzie pierwszy zbiór.
Pierwszy zbiór. Jeżeli pogoda będzie sprzyjać, myślę, że tak. Za tydzień będzie można zacząć.
Ta plantacja nie była przykrywana na zimę, była przykrywana wiosną. I to wiel- wielokrotnie, tak?
W lut...
Przykrywana, odkrywana do zabiegów.
Tak. Tak, tak, tak. Ona była w lutym, no od lutego dłuższy czas przykryta, no bo wiadomo, jeszcze wtedy wegetacja nie ruszyła na tyle, żeby tam e, nie było potrzeby wykonywać żadnych zabiegów. Natomiast później tak, była często wietrzona, e, miała kołderkę. Ona była odkrywana, przykrywana osiem albo dziewięć razy.
Ho, ho, ho. Dużo. Dobrze, ale teraz tak, nawożenie w tej chwili idzie tylko z fertygacji.
Tylko i wyłącznie.
To powiedz proszę, co w tym roku po kolei było dawane. Najpierw fosforówki, tak?
Fosforówki. Poszły fosforówki ze trz...
Green Plant dwanaście trzydzieści sześć dwanaście.
Dokładnie, trzy razy pod rząd <clears throat> w odstępach. Mm, następnie szedł kalfon. Dwa razy. Później po kalfonie szła saletra potasowa.
Magnezowa.
Magnezowa z początkiem kwitnienia. Pierwsze kwiatki poszła magnezówka.
Mhm.
Eee, pełnia kwitnienia, ja tak to zinterpretowałem, bo jeszcze były kwiatostany zamknięte w kielichu. Nie spodziewałem się, że aż tyle w tym roku ich wyjdzie. Poszła wapniówka eee, i teraz dokładnie w tym momencie idzie magnezowa.
Kalfon ile razy?
Do tej pory kalfon był stosowany około siedmiu razy.
Dużo.
Dużo.
<laughs> Ale ma być efekt. Jeśli to jest dziesięć pędów kwiatostanowych, no to ta roślina musi mieć siłę to wykarmić, żeby to nie zdrobniało, a towar musi być najwyższej jakości. Tu widzimy bardzo ładny, no pozwolę sobie zniszczyć, bardzo ładny, kształtny owoc, ale dużo jest takich kwiatów, tych pierwszych, które wytworzyły owoce krzywe, tak? O, tak jak tutaj. To niestety jest efekt mrozów. Pomimo tego, że było przykrywane, no nie zawsze się udało to tak dokładnie zrobić. Jakieś straty y, są, zwłaszcza na tych pierwszych owocach. No ale jak na ten rok myślę, że nie mamy co marudzić. Y, To, co widzę w tej chwili tutaj, to jeszcze takie przebarwienia na liściach, y, wskazujące na to, że jednak będzie potrzebne dokarmianie magnezem i mikroelementami. No i myślę, że Green Mix to będzie w tym momencie najlepsze rozwiązanie. <clears throat> A właśnie, wspomnieliśmy o nawożeniu fertygacyjnym. Powiedz, co było robione jeszcze dolistnie.
Eee, dolistnie poszedł właśnie, je, jedziemy od tyłu, cofamy się tak do, do wiosny.
No to może odwrotnie, od początku.
<clears throat> To będzie ciężkie, bo ja nie zapisuję zabiegów.
No to odwrotnie.
Ostatnio szedł właśnie Green Mix. Eee, I na dobrą sprawę, jeżeli chodzi o nawożenie dolistne, to by było tyle. Je, chyba że impletujemy algę jako nawożenie.
No preparaty algowe mają tak samo jak aminokwasy zdolności odżywcze, więc nie pomijaj bardzo proszę.
Eee, tak więc alga szła w każdej wolnej chwili, jeżeli tylko plantacja była odkryta, szła alga.
Ile razy poszła?
Alga poszła osiem razy.
Osiem razy. Konkretna alga. Algaren Twin, proszę Państwa, bo on nie chce powiedzieć, ale ja muszę przecież. Yy, wygląda jak na razie świetnie. Yy, zwróciliśmy też uwagę, że po tych preparatach algowych jednak jest lepsza mrozoodporność niż po samych aminokwasach.
Zdecydowanie, zdecydowanie mamy kontrolę zostawioną i, i no wygląda to inaczej.
No dobrze. Yy, proszę Państwa, to jest też czas, kiedy trzeba już intensywnie myśleć o dokarmianiu i nawożeniu wapniem. Jeśli chodzi o dokarmianie dolistne w tym momencie, no to polecamy Revival, czyli wapń skompleksowany aminokwasami. Możemy też dolistnie już wprowadzać tutaj mrówczan wapnia, czyli Calgreen, ewentualnie Kalboron jeszcze.
Kal-, Kalboron był stosowany już dwa razy. O tym zapomniałem.
Kalboron już był dwa razy stosowany. No i proszę Państwa, pamiętajmy też o wapniu, że wapń przede wszystkim trzeba wprowadzać do korzenia. Była dawana saletra wapniowa. Natomiast proszę Państwa, w przypadku gdybyście chcieli wprowadzić wapń bez azotu, no polecam coś takiego jak Fizjokal.
To jest y, czysty wapń przeznaczony specjalnie do y, podawania poprzez fertygację. Bez azotu, także jeśli ktoś potrzebuje, to y, polecam Fizjokal. No i dobrze, na dzisiaj chyba tyle. Dziękujemy serdecznie, życzymy samych sukcesów i w uprawie, i w handlu później.
Dziękuję również. Dziękuję.
Trzymaj się.